Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie i pielgrzymów grupy 21 i wszystkich członków Duszpasterstwa Akademickiego Morasko. Kontynuujemy nasze rozważania antywirusowe. Tym słowem antywirusowym jest oczywiście dla nas Słowo Boże. Komentarz taki krótki do Ewangelii dzisiejszej. Dzisiaj Ewangelia czytana na mszy świętej pokazuje nam scenę, sytuację, kiedy Pan Jezus spotyka człowieka, który oczekuje na uzdrowienie, bo jest przy takiej sadzawce, która się nazywa Betesda. Ta sadzawka jest niedaleko świątyni jerozolimskiej. No i ten człowiek, tam były tłumy chorych, bo oni wszyscy wierzyli, że ta moc, że ta woda, która jest w tej sadzawce, ma taką szczególną moc, ma taką szczególne właściwości, że uzdrawia ludzi. Tylko trzeba było w odpowiednim momencie wejść do tej wody. Trzeba było wejść do tej wody, jeśli następuje jakieś takie nieprzewidziane poruszenie. Oni wierzyli, że jeśli w świątyni, bo ona była niedaleko świątyni, ta sadzawka, jeśli w świątyni jest składana ofiara, kiedy ona jest składana tak dobrze, <laughs> to znaczy, że jest taka obfita, ciężka i anioł jak zanosi, i anioł Boży zanosi tą ofiarę do świątyni, znaczy ze świątyni zanosi do nieba, do Pana Boga, to czasami mu się tak skrzydłem troszeczkę tak dotknie tej wody w tej sadzawce i wtedy łaska wstępuje w tą wodę. Jak ktoś wejdzie w tą wodę, w tym momencie będzie zdrowy. No i dlatego ten człowiek tam mówi, że jak Pan Jezus się go pyta, czy chcesz być zdrowy, to on mówi, że nie mam człowieka, który mnie by wprowadził do sadzawki, bo kiedy następuje poruszenie, inny wstępuje przede mną. Więc dlatego on to jakby to tłumaczy, nie? Tą wiarę, że oni czekali na te poruszenie, no i ten zawsze był gdzieś tam w tyle, w tym wyścigu do wejścia do tej wody, która ma moc. Zawsze był gdzieś w tyle, ale tak naprawdę spotkał Jezusa. I to go uratowało. Spotkał Jezusa. Na szczęście spotkał Jezusa i On go uzdrowił. Nie ta moc, która była w tej wodzie, tylko moc, która jest w Jezusie. Zanurzył się nie w tej wodzie, która tam jest, tylko zanurzył się w Jezusie. Spotkał, porozmawiał z Jezusem. Zatrzymał się przy Nim. Tam jest w tej Ewangelii kilka takich zdań, które ten człowiek zamienia z Jezusem. To jest spotkanie, to jest rozmowa, to jest patrzenie na twarz Jezusa i to uzdrawia. Zanurzenie w Jezusie Chrystusie. Tak naprawdę to jest Ewangelia w jakimś sensie chrzcielna. Tam nie ma mowy o zanurzeniu w tej wodzie, tylko o zanurzenie w osobie Jezusa. I te Ewangelie, właściwie wszystkie, które są w Wielkim Poście czytane, dotyczą naszego Chrztu Świętego. Mamy się zanurzyć w Jezusie, to znaczy właściwie jesteśmy zanurzeni w Jezusie, bo jesteśmy ochrzczeni. Przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w Jezusie. Pewnie ważne, żeby może nie myśleć o chrzcie jak o czymś, co było kiedyś w naszym życiu, tylko jest teraz, nie? Że tym mogę teraz żyć, tą łaską, tą mocą, którą mam. Dzięki czemuś takiemu jak Chrzest Święty, czyli dzięki zanurzeniu w osobie Jezusa Chrystusa. Teraz, dzisiaj mogę żyć tą łaską.
O to by chodziło, nie? Żeby ta woda była w nas poruszona, ta woda chrztu. Żebyśmy mieli ciągle tą świadomość, że to działa, ten chrzest. Nie? To nie jest fakt z przeszłości, tylko fakt teraźniejszy. Dzięki temu mogę się modlić, dzięki temu mogę się spowiadać. Można się ciągle spowiadać mimo tej całej zarazy. Mogę w taki sposób, jaki teraz to jest dostępny, uczestniczyć ciągle w Eucharystii. Nie? To wszystko są owoce chrztu. Skorzystajmy z tego i się cieszmy po prostu, nie? W tych czasach, kiedy są same złe informacje wokół nas i tylko złe właściwie i wydaje się, że <clears throat> to się nigdy nie skończy, to przynoszenie tych złych nowin. Dzisiaj dobre słowo, jakie słyszymy od Kościoła, nie wiem, od liturgii, od Ewangelii, którą Kościół nam czyta, że jesteśmy ochrzczeni. Po prostu to jest dobra nowina, nie? Jesteśmy ochrzczeni. Czy nic złego nam się nie przydarzy w życiu? Jesteśmy zanurzeni w Jezusa Chrystusa. To jest dobre słowo. Słowo antywirusowe, które wynika z tej Ewangelii. Słowo dla mnie bardzo takie umacniające, no i mam nadzieję, że też dla tych, którzy to słuchali. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i całą młodzież tu z duszpasterstwa. Wczoraj mogłem z nimi się spotkać, wieczorem chwilę porozmawiać na Messengerze, a później żeśmy się przerzucili na Skype'a, więc teraz mam nawet Skype'a, coś takiego, wiem, że coś takiego jest. <laughs> No i jeszcze raz wszystkich, całą młodzież z duszpasterstwa. No i nie tylko, bo duszpasterstwo też i plus, tam jest dużo ludzi w to zaangażowanych, więc wszystkich pozdrawiam i parafian, i oczywiście pielgrzymów mojej ukochanej grupy 21. No, to trzymcie się zdrowo. Szczęść Boże, to mówiłem ja, Daniel Trocholepszy, ksiądz katolicki.